Pokazałem, ci z Tauronu, profesjonaliści, zawodowcy, dużo wcześniej spuszczali wodę z tych swoich zbiorników, żeby przygotować miejsce na tą nadchodzącą falę powodziową. Ludzie z Wód Polskich do ostatniego dnia zachowywali się w sposób kompletnie zaczadzony jak dla mnie, to znaczy trzymali wysokie stany, bardzo późno rozpoczęli tą akcję ściągania i tak dalej. No, po tym filmie pojawiły się no, parę telefonów od ludzi, którzy, albo ludzi, których znam, którzy powiedzieli: słuchaj Radziu, poproszono mnie, żebym ci przekazał coś. Natomiast jak później doszliśmy do tematu no, kwestii związanych choćby z ofiarami tej powodzi, no to przyszły dwa telefony e, z konkretną informacją, z której szkoły, z której klasy odbiorą na przykład moją młodszą córkę, żebym się tym tematem nie zajmował. No więc się posłusznie nie zajmuję. No, ja nie... I jest wiele rzeczy, które no, nie wypływają na, na scenę polityczną. Moich wniosków z tamtego filmu, mimo tego, że ja widziałem setki tysięcy wyświetleń, nie tylko u siebie, przecież ja miałem ponad sześćset tysięcy wyświetleń na przykład tego filmu o porównaniu zachowania właśnie urzędników i fachowców od energetyki. Ten film został setki tysięcy razy pokazany na wycinkach facebookowych. Tabelki, które tam podłączyłem, poszły w milionach razy do ludzi w mediach społecznościowych i nie zająknął się na ten temat nikt z tak zwanych poważnych mediów. To które media są poważne? Tamte, które olewają tematy, gdzie zadajemy bardzo konkretne, bardzo zasadne pytania o nasze bezpieczeństwo, o nasze życie, czy te media, które na, jak nas nazywają, jedziemy złotym maluchem przez miasto, mamy cztery kamery, to kto jest poważnym medium? Wiesz,